Dobra, siemano widzowie, tu znowu ja. Mamy tym razem siedemnaście trzydzieści. Będziemy sobie takie odcineczki nagrywali co jakiś czas i tak dalej. Mamy dwieście czterdzieści trzy śnieżki. Zaraz przejdziemy do części sponsorowanej. To tak, możecie sobie wpisać mój kodzik Ignacy przez dwa y. I klikacie nie jestem robotem i odbieracie kodzik. No ale ja nie mogę niestety, bo wiecie. Tak to jest. No proszę, jaki super. Jaki super. Dobra, tego walniemy sobie od razu na razy pięć na prawo. No, niestety tylko na lewo siada. Dobra, przejdźmy od razu do jakichś case battle'ów. Yy, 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 yy. Yy, yy, yy. Czy jest tu jakaś fajna? No nie dołączę do tej na pewno. Może do tej za siedem dziewięćdziesiąt, tak. Dobra, dołączyliśmy do jednej bitwy, mamy jeszcze dziewięć czterdzieści. I zobaczmy, co to nam się będzie. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję i piszcie komentarze, bo będzie na pewno coś do wygrania. No na razie on, na razie kolega po lewej. <clears throat> Bad guy. Tutaj chyba też jego. No to chyba już, chyba już przegrana, chyba że coś mi fajnego poleci. No te dwa digle. No i teraz musiałbym coś trafić za dychę przynajmniej. A trafiamy co? Za złoty siedem i kolega wygrywa. No ale dobra, my się nie przejmujemy, mamy jeszcze dziewięć czterdzieści cztery. Coś tu fajnego jeszcze. Jakiś marker. Coś takiego za dziewięć dwadzieścia pięć, dziewięć osiemdziesiąt osiem. Jezu, jakie oni tu mają bitw. Za pięćdziesiąt dziewięć, tu takie, tu takie. Stawcie łapkę w górę i dajcie w komentarzu, dobra. No, miałem dołączyć właśnie do tej za pięć. Nie, dobra, nie dołączamy, bo jest tutaj siedem. Ale my robimy tak. Robimy firework and weźmiemy jedną z Santa. Niestety nie możemy z Santę. No to weźmiemy za złoty pięćdziesiąt dwa Ice Blast. Też nas nie stać, super. No to trudno. Pewnie nas ktoś wyrucha znowu i to będzie na tyle szybki odcinek, jak przejebać szesnaście, siedemnaście złotych super case battle. Jebać disa. Dobra, jakiś Wietek. Jakiś Witek nas porobi. No, zobaczymy, kto ma lepszy stan. Aha.
Dobrze, udało się, ale tak kurde na minus potężny wyszliśmy. Bo skrzynka siedem, a te dwa skiny to takie... Taka średniawa, no. Nie powiem, że nie, bo średniawa. Stój. No i chuj. Pierdolę. Dobra, teraz siądzie, no ale... Musiało zabrać poprzednim razem. To niech drugi raz siądzie. Dobra, siedzi. Dobra. sześć pięćdziesiąt dwa, znowu możemy sobie stworzyć fajną gier... bitwę. Fajną bitwę. Mamy osiem złotych. Znowu do, na trzy Santa. A, zajebało nam ktoś. Nie fajno. Nie fajnie. Weźcie coś zapodajcie fajnego. Santa. O! Dołącz. Leicht. No kurde, nie dołączyliśmy, ale zobaczmy sobie. Przedłużmy ten odcinek. No i patrzcie, no i to by było nasze. Wow! Factory New musiał. To chuja by była, nie nasze pierdolenie o Chopinie. No, to w sumie dobrze, że nie dołączyliśmy. Bo byśmy to przeje... Na cztery, na cztery osoby nie będziemy. Tam stary, stary się drze, sorry. Stary w tle się drze. Mm. To może zróbmy tą skrzynię Vive, bo nigdy nie robiłem jej. Więc otwórzmy. I jak to przegramy, no to to już będzie koniec odcinka, także stawcie łapkę w górę, coś tam będziecie mieli do wygrania. Poprzedni odcinek ktoś tam też wy-, wygrał ze skina. No ale jest nasze, to jedenaście złotych kosztuje, także fajnie. Dobra, wracamy na dobre progi. To czekajcie, to sprzedam. To też sprzedam. I otworzę wam Santa i co z tej Santy wyleci? Myślę, że będzie dla was. Jedną taką Santę otworzymy. No i będziecie mieli chyba taką M cztery do wygrania. Zobaczymy jaki stan. Tak jest. To ta emeczka leci do was. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie komentarz, biorę udział. Taka emeczka myślę, że przyjemna, tylko zobaczmy, czy będzie. No, ten przedmiot chwilowo nie może zostać wypłacony, spróbuj ponownie lub go wymień. No to zaraz go będziemy wymieniać, ale my dołączymy do jakiejś batelki. Bo mamy aż piętnaście złotych. Aż piętnaście.
To może zróbmy sobie tri. Nie. Santa, Santa i tri. To jedna Santa i jedno tri, tak. Zróbmy taką bitewkę. Może się uda, że, że może się siądzie znowu. Z jakimś iskuret. Powodzenia. No i co, no. Jak przegramy, to przegramy i trudno. Kto umrze, to umrze i trudno. No, to samo nam dropnęło po sześćdziesiąt trzy grosze. No i tri tutaj zadecyduje. No nie wiem, kto tutaj. O ile wygrał? To ile kosztowało? siedem dziewięćdziesiąt osiem, kurde no. Mamy jeszcze niby złoty czterdzieści dwa. Zobaczmy, czy to, na co to wymienimy wam. No to, to nie, no na najsłabszego skina nick. Dobra, na tego maga, bo ładnie wygląda. No to na tego maga wam to wymienię. Dzisiaj macie tego maga do wygrania. No to by było na tyle. Złoty dziewięćdziesiąt osiem. A stwórzmy, stwórzmy taką ułomną skrzynię. Mm. Milspec graczy czterech. <laughs> Utwórzmy taką bitwę. Może ktoś dołączy taką śmieszną bitwę. Niestety no nie mam więcej. Jak szybko podołączali. Może akurat siądzie tutaj coś nieprawdopodobnego. Wow, akurat, akurat nam coś siadło dobrego. Tak, tak dobrego, że chłopak sobie wygrał cztery. No to co no, widzowie. A czekajcie, czekajcie. Bo tu jest napisane, że jest wymagane. Aha. Zawsze było, że dziesięć. Także no co, no to trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja wam to zaraz zaakceptuję. No i widzimy się dzisiaj jeszcze na live. Może, może i pamiętajcie, komu łapka i subskrypcja. Subskrypcja tam, ale możecie dać, także trzymajcie się. Aha. Tak, także no, trzymajcie się, carbonara.